Pełen energii.
A ja kaszy i kartofli.
Potrzeba ci nowej suchej karmy Chapi. Nowa karma Chapi zawiera wszystko, czego nam trzeba i smakuje jak nigdy dotąd. Chapi. Zdrowie.
Zagrożeniem.
Niepewność jutra. Ciągły pośpiech. Nieznajomość celu. Upływający czas.
Przepowiednia numerologiczna oparta na wiedzy i doświadczeniach takich mędrców jak Nostradamus odpowiada na pytania wiążące się z konkretną datą, dniem, miesiącem i podaj datę swojego urodzenia.
Sylwester. Karnawał. Już teraz możesz dzwonić do naszego klubu. Zapisz, zapamiętaj i podaj dalej nowy numer telefonu. Klub Roku dwa tysiące. Czekamy na Was.
Weź udział w promocji Smak Zwycięstwa. Z paczek Lay's, Lay's Max i Cheetos. Wytnij trzy słowa smak wraz z kodami kreskowymi i prześlij do nas. Możesz wygrać Seicento Sporting, zegarek Casio G-Shock oraz wiele innych nagród. Poczuj smak zwycięstwa.
Aż trudno w to uwierzyć.
Marzyli o wspólnych wakacjach. Tragiczna śmierć Jarka przekreśliła te plany na zawsze.
Słuchaj, to naprawdę świetne.
Jak zauroczyć mężczyznę? Poznaj tajemnicę miłosnej gry hormonów.
Dobrze mieć przyjaciółkę.
Bądź przyjaciółką przyjaciółki.
Uwaga, specjalny dodatek teleturnieju Milionerzy. sześćdziesiąt dziewięć pytań. Pomyśl i rozwiąż. Przyjaciółka już w kioskach.
Twix, Twix, Twix. Kruche ciacho, gęsty karmel, gęsty karmel, czekolada. Wszystkim jest miks. Kruche ciacho, kruche, gęsty karmel, gęsty czekolada, czekolada. Twix, wszystkim jest
Twix, wszystkim jest miks.
Moje horoskopy poprzedzane są żmudnymi wyliczeniami i naprawdę wieloletnimi e, przemyśleniami. Czekam na Państwa telefony.
Często spotykasz się z takimi y, szarlatanami? Nie mogę uwierzyć, że miałaś raka. Czy jest y, tata dobrą mamą? Czy każda kobieta powinna mieć dziecko? Facet i przewija pieluchy? Kiedy przeszczep stał się niezbędny? A co to znaczy być świadomym dawcą? Rozmawiałyście z nim po tym wszystkim, co się zdarzyło. Ty wracasz, żeby stanąć twarzą w twarz ze złodziejem?
No
Tak, tak, nie, teraz...
Rozmowy w toku. Od poniedziałku do piątku o szesnastej trzydzieści pięć. Słupsk, Nowa Huta, Oława. Co jakiś czas słyszymy o kolejnych objawieniach i cudach. W Kępie Gosteckiej w miejscu rzekomych objawień powstała właśnie nowa świątynia. Kościół jej nie uznał.
Całe piekło tu się zwarło i całe piekło przeszkadza.
Czy znacie Państwo podobne miejsca? Czy naprawdę zdarzają się tam cuda, czy to tylko wymysły oszustów? Dzwońcie zero dwanaście sześćdziesiąt pięć dwadzieścia osiem czterysta siedemdziesiąt jeden. Wizjer T V N. Dziś o siedemnastej trzydzieści pięć. Pełna pasji i gwałtownych uczuć opowieść o miłości i nienawiści. Na drodze dwojga zakochanych stoją same przeszkody. Cały świat jest przeciwko nim. Rodzice nie chcą zgodzić się na ślub. Czy zły los w końcu się odmieni? Nowy serial Waleria. Od dziś o osiemnastej pięć. To były emocje. Tym razem zadecydował los.
Piękne konie.
To co, rzucamy monetą?
Tak.
Poważnie mówisz?
Tak.
Rzucę. Gramy dalej, bo to jest dobra.
Pan Marek Pawlak gra dalej. Milionerzy. Dziś o dwudziestej trzydzieści. Szykują się jakieś śluby? A może rozstania? Komu uda się zrobić karierę? Kto będzie tylko marzył w samotności? Czy przyjaźń przetrwa kolejne burze? Nowe znajomości, nowe randki, nowe skandale. Serial Beverly Hills dziewięćdziesiąt dwieście dziesięć. Jutro o piętnastej trzydzieści. Tragiczna historia matki staje się ostrzeżeniem dla córki.
Jest tam coś dla ciebie. Czek. Na pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Poznaj moją żonę. Witaj w Ameryce.
Miłość, namiętność i zbrodnia.
W cyklu Świat Danielle Steel Zatrzymane chwile. Jutro o szesnastej trzydzieści pięć.
Kochasz mnie?
Uprawia pan seks?
To niesamowite!
Nowi zawodnicy, nowe dowcipy.
Panie kierowniku, e, e, czy jest jakaś robotka dla mnie?
Przymknij się, bo nas wszystkich zwolnią.
Nowa formuła, nowe jury.
Ludzie!
Poproszę zapałki! Reszta się nie liczy.
Ale ten sam pro...
Wszystko. Za...
Maraton uśmiechu. Jutro o osiemnastej trzydzieści.